Dobra, czekajcie na mnie, ja wezmę ten. Wezmę C4 jeszcze, bo...
Late.
KrytyK, przejedź ich.
Nie.
KrytyK, przejedź ich.
Jakim cudem? Zdążałem.
Dobra.
Jeszcze paczka amunicji. <laughs> Boże.
Boże jedyny. Dobra, jedno miejsce. Wszyscy znowu C4. Grzesic, weź tego mawa, bo jak cię za chwilę...
<laughs> Rozumiem.
A nie, to szakal, Boże.
Wiem, o co chodzi. Czekaj jeszcze.
Nie, wystarczy.
Karol, podłożysz? Tu.
Czekaj chwilę. Dawaj.
Dobra, będzie.
To wysadza.
Pan jak tutaj będę sobie stał.
Siadajcie, wsiadajcie.
Ja.
Pan jak
Ja wysadzę.
Czekaj,
będę sobie tak
Ja wysadzę.
czekaj, ja się jeszcze na tym położę.
Ale ja wysadzam.
Dobra, to szakal na ciebie jest.
gościu wbił.
3, 2, 1, start.
Yeah, front flip.
A ten dalej.
Ale to było dobre.
A ty...
<laughs> Nie.
Jak to wyglądało?
600 metrów dalej. <laughs>
Opie ten, myśmy z Kryptonem napieprzali tak na jedwabiu na 3-4 kilometry.
Uuu. O, stał.
Przejedź go, przejedź go.
Ej, czemu ja mam taki ping?
Ping pong.
Te?